Góry, to, to lepiej, żeby nie wchodził w ogóle, także to musisz się popilnować.
To już sam początek moim zdaniem pan powiedział, że na
Nie, tak, tak, rozumiem, dobra, ale to tak mówię, bo tu widać to, nie? O co tu chodzi.
Zostań tutaj, pieśń wokalny.
To już jest, wiesz, na dole to już jest normalne, nie? Zrozumiałe. No gorzej właśnie jak ktoś tam mówi z lewej, bo wtedy ona odwraca twarz i...
Nie.
A ty wiesz?
Pytania nie było słychać.
No to...
Ale zobacz, ona też patrzy do góry, czyli dziennikarz znowu nie jest na poziomie, tak? Czyli znowu też sprawa wyrównania tych poziomów.
Nie. Czy wiesz, jakie ważne wydarzenie będziemy obchodzić w przyszłym roku? No to będzie rocznica studziesięciolecia naszej szkoły.
Brawo, to gdzie powinien być kręgosłup jego?
Ale on się nie odwrotnie tam jest.
By reprezentować się podczas
Ale gdzie powinien być kręgosłup jego?
Proszę?
A tu.
Na lewą stronę.
Na lewo.
Dokładnie odwrotnie. Bo tak jest okej. Tak masz tą kompozycję, jaki to jest plan? Pamiętasz? Co?
Bliski.
No bliski nie, bo mówiliśmy o półzbliżeniu albo średnim. Ale bliski w pewnym sensie jest też.
A czy znasz, jakie jest?
Ten się.
Czyli zauważcie, że jak jest sonda, to nie możemy robić tak, że mówi ktoś z lewej, ktoś z prawej, ktoś z boku, bo po prostu chłopak nie wie, gdzie ma patrzeć i przed kamerą jest machanie głową.